Jestem w Jysku i zapraszam Was na taki mały przegląd. Wszystko poprzeceniane. Takie mamy tutaj małe świeczniczki za dwanaście koron. Do mydła. A tu widziałam takie inne też do mydła. Zobaczcie, takie niebieskie. Z takiego niebieskiego szkła. W sumie to fajnie wygląda. I do tego widziałam też, tu jest z tej drugiej strony, do szczoteczki do zębów. Tu są, widzę, jeszcze inne. Taki metalowy. Wszystko jest przecenione. Tutaj mają takie też dozowniki do mydła. siedemnaście pięćdziesiąt. Normalna cena czterdzieści pięć, coś takiego. Tu można od razu sobie dokupić do kompletu plastikowe kwiaty. Po dziesięć koron jeden. No w sumie dużo ich nie trzeba kupić, bo jest ich, takie są dosyć okaźne. Tu mam za dwadzieścia pięć koron taki, wiecie co, ten wazonik to jest taki delikatny. Tak mi się wydaje, że wiecie, no tu jest puste w środku, no to wazonik, ale tak te, te szkło takie dmuchane, to tak mi się kojarzy. Tu była klientka i ona miała to w koszyku. Mi się to spodobało. Mówię, do czego to w sumie jest, bo taki tutaj, taka rączka, takie, do czego to jest? A tu doczytam się, że to jest na papier toaletowy. Także nowość. Nauczyłam się czegoś nowego. Tu są też właśnie, no, ten jest niezbyt ładny, taki zwyklas. A tu są też te kwiatki. A wiecie co? Jakieś takie, ani to zielone, ani nic. Po dziesięć koron. Za dwadzieścia koron taki na podwyższeniu talerzyk. Du, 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 du. Ja miałam w sumie ochotę tu przyjechać, coś kupić, ale tak, no to jest tak wszystko to samo w sumie. Jakieś tam motywy się czegoś zmieniają, jakieś tam inne szklanki czy talerzyki, ale w sumie to jest to samo, nie?
A te są ładne takie jesienne. Y, jesienne, wiosenne takie drobniutkie kwiatki, jak to wypuszczają pąki, takie kwiatki małe. Fajne to jest. Te lampki jakieś popularne tutaj były. A się jakoś naciskało, ale to były to okrągłe raczej, że one się zaświecały. czterdzieści koron. Jest przecena na sto pięćdziesiąt i jeszcze dodatkowo czterdzieści procent, nie koron. Okej. Te mi się zawsze podobały, tak żeby sobie biżuterię wkładać, ale kupiłam kiedyś takie coś i nie używam. <laughs> Typowo ja. No to jakoś nie pachnie za niczym takim konkretnym, ładnym. Dalej. O, tu coś jest. Boże, wszystko sprzecenione. Takie świeczniki. Już można na Boże Narodzenie sobie sprawić takie, nie? Patrzcie. Albo w takim lekkim, jakby zgniłym zielonym. Tam są jeszcze, widzę, jakieś pomarańczowe. A to co to jest? Po prostu taki sobie... Taki sobie. Są te po koronie, widzę. Pod talerz, podkładki. Świeczuszki. No a tutaj mają to, co, co zawsze. Szklanki, kubki. Fajny ma cienki uchwyt, ale niewygodnie się pewnie pije, bo no boli jakoś się niewygodnie, niewygodnie trzyma, nie? No ale prezentuje się ok, ładnie. A tutaj co mamy? Te podobno marmurowe. No, nic takiego. Lecimy dalej. Tych to pełno tutaj powystawiali. Na każdym pra-, prawie zakręcie stoją. I ta doniczka jest fajna. Mnie nie pasuje, bo ona jest tak bardziej w zieleni. U mnie by raczej siwa musiała być, ale dwieście koron. Nie wiem, jaka jest normalna cena, bo tak na czerwono to tak jakby przecena, ale nie musi być. Nie wiem. O, dziewięćdziesiąt koron poduszka widzę. Tu zobaczyłam cenę.
Ale ceraty, zobaczcie. Ta jest ładna, takie kwiatuszki. Ciekawe po ile jest. sześćdziesiąt pięć koron za metr. No, ładna. I ma tą gumkę pod spodem, także będzie się trzymało stołu. Jak będę wycierała stół, to nie będzie zjeżdżała. <laughs> trzydzieści koron te na dole. Poduszeczki, bardzo ładny kolor. U mnie do niczego nie pasuje, taki fajny, ciepły. Z sześćdziesięciu pięciu przeceniony. O, tu jest poduszka za bardzo ładny kolor. Taka chyba do mnie by pasowała, czy nie? Taki kremowy? Nie, raczej siwy. Ale jest fajny motyw. Nie wiem, czy kupić. Nie, to takie brudny, biały, jakby coś takiego. No nie wiem, czy to ten kolor. Chyba raczej nie. Tu jest coś z tego samego koloru, tylko inny kształt. A tu jest też, tu już bardziej chyba w siwy wpada. To też by bardziej pasowało do mnie. A ta co? Nie, to nie jest to samo? Nie. Tak się wydawało, jakby to była ta sama. Ja chcę strasznie poduszkę taką jak coś takiego jak to. Bo jak oglądamy telewizję, to ja lubię się położyć i spać na tej... Nie spać. <laughs> Powiedziałam spać i oglądać film. Nie, zdarza mi się, ale lubię leżeć na tej stronie, bo mam taką poduszkę i to mi, jak ja leżę na boku, to mi w oczy wchodzi, to ja sobie zawsze przekręcam na drugą stronę. Yy, no właśnie. To ja mam taką siwą, a tu jest taka jaśniejsza, kremowa, ale nie ma tych siwych, co ja miałam. Tylko już jest tutaj inny wzór. To jak ja bym taką kupiła, no to pasuje, bo to jest, to pasuje, bo to jest ten sam ciepły kolor, a tak ja mam siwe, to nie bardzo. To tu nie mają siwych poduszek? Tu jest coś takiego, co by u mnie pasowało. Ale to takie sztuczne. Ta też jest sztuczna, ale taka miła, a ta druga była taka niezbyt. Znowu ten kolor by u mnie pasował. No ale to z tym nie pasuje, czy tak, ty, bo, bo ja kupię wtedy. No kupiłabym to, jakby to pasowało. Nie, ale u mnie chyba nie ma takiego koloru, czy mam. No wiecie, tak trudno mi teraz się skoncentrować. Dlatego zostawię to i, i pójdę sobie dalej. O, poduszka trzydzieści koron.
To też jest ładna. O, dokładnie te mam. No. No, te mam chyba dokładnie. A coś z granatowego. Ja mam taki raczej niebieski, nie granatowy w domu. Tu z tymi kwiatami już nieraz robiłam. Takie tanie były, teraz znowu podwyższyli cenę. A właśnie, jak wy wypowiadacie ten sklep, nazwę? Bo u nas się mówi Jysk, Jysk, takie tam gdzie jest J i wtedy jest Y. To tam gdzie jest Y, to my mówimy Y jako takie U i Y, tak mniej więcej razem. Ale spotkałam się dużo razy, jak mówią w Polsce ludzie właśnie Isk. Nie wiem dlaczego Isk, jak jest J. Chyba J mi się wydaje jest dosyć wyraźnie napisane, że to nie jest I, tylko J. Czy oni, nie wiem, się mówi Jysk, a jak już się tak nie trzeba po duńsku przecież mówić, jak się nie mieszka w Danii, no to już by raczej by było Jysk, już na, na polski tak najbardziej, no ale Isk to już takie trochę coś innego całkiem niż. Dlatego nie wiem, jak, jak to możliwe, że aż tak się inaczej wymawia. No ale już wiecie, Jysk przez J. No gdzie idę teraz? Chyba pójdę w ręczniki. Może ręcznik sprawię. Ja mam w sumie pięćdziesiąt koron tu na wykorzystanie, bo ja miałam urodziny i zawsze ten sklep daje taki voucher na pięćdziesiąt koron. W tamtym roku straciłam, bo zapomniałam go użyć. I teraz szybko przyjechałam tutaj, żeby nie zapomnieć, bo już tydzień minął. O, żaluzje. Ale to są te nie... Cicho, to są te yy, na ciemno, nie? No, sto koron. A co, jakie mam? sto trzydzieści na sto, a ja mam okna sto trzydzieści na szerokość. To by były te. Ale te, te nie są przecenione. Chyba Oska potrzebuje do swojego pokoju. On ma dwa okna. A może tu popatrzę jeszcze. Te pięćdziesiąt koron bym wykorzystała. To nie jest dużo, ale wiecie, zawsze mniej. A, albo jakąś pościel. Ej.
To jest akurat firanka, a ja mówię o pościeli, bo mi się przypomniało, bo tam jak się wchodzi, zaraz przy wejściu były pościele i były w sumie takie fajne po przecenie, wiecie? Także no, fajne takie ładne tłoczenie. Chociaż z drugiej strony nie, ładne. Du, du. Też te ręczniki, które nie wiem, które już teraz, ale kupiłam za normalnie dziesięć piętnaście koron, te duże takie, wiecie, do kąpania. A te mniejsze to jeszcze mniej któregoś dnia. Ale oni mają teraz przeceny i za chwilę znowu mają przeceny, także to się nie opłaca jeszcze kupować, bo wtedy, wiecie, jak wykupią ręczniki, zostaną z dziesięć ręczników, no to za żadne pieniądze wysprzedają. Akurat mi się trafia tak, że dostaję właśnie to, co chcę, czarne, czyli albo białe, bo ja lubię białe używać, a moi chłopcy, no, w tym wieku są, że oni za czarnym mocno. Tak chodzę, chodzę, ale chyba nic nie znajdę. Tym razem znowu jestem w tym samym miejscu. Nie wiem, może jakąś kołdrę albo poduszkę, coś takiego. Oliwa w sumie prosił o nową kołdrę, ale by chciał taką na zimę raczej, także mi się nie wydaje, że ja tu teraz na zimę będę kołdry kupowała. A żeby taką letnią kupić, to też się nie opłaca, bo u nas zimno. <laughs> My jeszcze nie wyłączyliśmy ogrzewania i <clears throat> nie wiem jak u was, ale u nas zimno i jeszcze nie wyłączyliśmy ogrzewania. A te zawsze kupuję, też po pięćdziesiąt koron, ale te są akurat nieprzecenione, a te... Nie, tu wisiały jakieś. Nie, to są... Nie wiem, jakie to są. Te chyba. Nie, bo tu pisze cena. Tu coś było. No ale nie wiem co. Być może to są te. One zawsze są po przecenie. pięćdziesiąt, a teraz wszystko droższe. No to sześćdziesiąt pięć bardzo dobrze pasuje. Także... O, siedemset koron. Trochę, trochę droga ta poduszka, no ale bardzo chwalą je. Ja nie wiem, to wszystko jest jedno. Fajne jest jakiś czas i wtedy jak człowiek się przyzwyczai, to już nie jest dobre, wtedy nowe znowu jest super fajne. Nie wiem, tak bynajmniej ja mam.
No, chyba nic nie kupię tutaj. Może bym pojechała do tego drugiego Jyska. Poszewki jakieś małe, to mi nie jest potrzebne. W tym Jysku to teraz tak jakiś dzwonek dzwoni tak głośno, tak jak mi się kojarzy, jak szkolny, szkolny dzwonek na przerwę. No tu jest coś za pięćdziesiąt koron, ale ta pościel taka jest jakaś nieładna. Także nie wiem. O, ta, żeby była przeceniona, taka ładna. W takie kwiatki. Tu są na tych maluszków małe rozmiarki, to nie ja. To nie, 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 nie. No nie wiem. No, to jest taka trochę dziwny kolor jak na pościel uważam, no ale jako kolorek jest ładny. To o tych pościelach wam mówiłam, że są tutaj przed wejściem. I ten mój rozmiar akurat. Nie, jaki jest mój rozmiar? To jest dwieście dwadzieścia, to ten, to siedemdziesiąt koron. To jak ja mam pięćdziesiąt, tylko bym dwadzieścia dopłaciła i koniec, już bym miała z głowy. Ale jest nieładna moim zdaniem i to jest sto procent koton, a wiecie, że ja lubię te, jak piszę, satyna trochę, koton ze satyną, to ja tak najbardziej preferuję. I wiecie co? Ta też jest nieładna. Ta też jest nieładna i też sto procent koton. Tu jest coś z mikrofibry, to też nieładne i nie wiem, czy ktoś ma z mikrofibry te, te pościele, bo ja tak w sumie nie wiem nic o nich. O, ta jest też bardzo ładna, ale też sto procent koton i coś. Nie wiem, co to jest. Perke. Nie znam, czy ktoś wie, co to znaczy? To słowo? No, bardzo ładna pościel. No, a ta, co mi się podoba, to jest ta. Dobra, lecimy dalej. No to jest ta właśnie. Nie, to ja nie chcę. Tą tutaj dokładnie pościel mój syn ma i bardzo sobie ją chwali, bo ona jest taka, taka metalik siwa. Tu na w ogóle na kamerce tak nie pokazuje. Może bardzo on ją lubi.
To też jest ok moim zdaniem. I chyba też jest z tej satyny. Muszę zobaczyć, czy, czy pisze na niej satyna. No pisze, zobaczcie, to jest ta, znalazłam. Już w dotyku czuć. Wcale nie jest taka droga. A bardzo ładna. No ale... No, słyszycie ten dzwonek? Ja nie wiem, co to jest za...
Witajcie moi kochani. Także już obejrzeliście ten mały przegląd z Jyska. E, w sumie nic nie kupiłam, kupiłam tylko taki, tak właśnie, w sumie kupiłam, jak to się nazywa? Taki koc, coś takiego za te pięćdziesiąt koron, które dostaję na, na urodziny zawsze dostaję takie pięćdziesiąt koron i mogę sobie coś kupić i wtedy oni odciągną te pięćdziesiąt koron, chyba że coś kosztuje pięćdziesiąt koron. A to nie wiem ile kosztowało, także musiałam troszeczkę dopłacić. Także yy, to jest właśnie to i chciałam Wam szybko pokazać jeszcze moją zdobycz, zdobycz, bo kupę już lat temu kupiłam takie malutkie sadzonki róż i one takie są piękne, chcę Wam pokazać. Co roku chyba Wam pokazuję, ale one naprawdę cieszą.
No zobaczcie. U, moje kolanka. Zobaczcie, jakie cudo. U nas, to widzicie, ona jest tutaj um, z kropelkami, dlatego że ona ma, nie ma, u nas mocno, mocno pada. I powiem Wam szczerze, że teraz akurat przestało i szybko mówię, zrobię Wam wideo, bo jak widzicie, wypuściły już, już różyczki. Niektóre już przekwitają. O, urwę sobie troszeczkę do wazonu. Tutaj nie ma ani jednej, ale była tutaj. Tylko wzięłam ją do domu, tak jak widzicie, już jest ścięta. No, to jest moja zdobycz. Piękne są.
Także dziękuję Wam za oglądanie. U nas jest dzisiaj piątek, już się weekend zaczyna. Życzę Wam miłego weekendu i do usłyszenia w następnym filmie. I do zobaczenia. Pa, pa!